Na Radwanach jak zawsze, co niedziela sporo osób jest. Trochę techniki się gubię. O, czekaj, pomogę ci. Aleś się walił tu. O kurwa. Czekaj, trochę te gałęzie. Co, będziesz go palił, czy nie?
Czekaj, czekaj, może inaczej byśmy go kurwa wzięli teraz.
Nie, bo trzeba by było go... Nie, najlepiej tak jakbyś tu za lagi, ha. No i hamulec wciskaj, trochę go do przodu i hamulec wciskaj.
No.
Żeby nie leciał.
Weź go za tą linkę, kurwa, on tu ma.
Nie, za kogo? Uczcie te mniejsze podjazdy, to wjeżdżaj wszędzie. Te mniejsze to... I co, wjeżdżałeś?
No pierwszy raz wjechałem.
No to tutaj z boku te wiesz, mniejsze próbuj tam. I tamten po skosie sobie jedź, próbuj, no. Co nie nauczysz się? Nowy rider to.
Co?
Nowy rider to. O tamten sobie jedź, no w te wszystkie mniejsze, no bo... Kurwa, jak gorąco jest.
Kurwa, tutaj to nie do wjechania. Ten to nie wiem, czy da radę. Ten podjazd to nie da rady chyba wjechać.
Teraz to za chuja, bo to się obsunęło i jest taka ściana, że chuj.
No. Tam jest taki, taki łuk. Ej, to nie jest kajtka K T M?
No właśnie miałem powiedzieć, to jest kurwa kajtka K T M. No nie, bo to tam chujna tak.
Tak, ta różowa, tylko lampa dodana. Bez kitu i ten akrab. Trzeba, zapytam się zaraz tego gościa. E!
Zostaw se plecak tu gdzieś. I te wszystkie, ten, ten, ten. Tylko tu musisz mieć dwuja i cały czas gaz. Już musisz mieć... Zgaź go. Już musisz mieć przed tym, co masz tak, to i to, co nie?
Tą półkę, tak.
No to musisz już mieć od... Tu, gdzie ta ostatnia trawa, już musisz trzymać kurwa gaz do końca. Bo inaczej nie wjedziesz. Dwusuw to musi on... Do... Dwusuw polega na tym, że on dopiero jak wkręci się w obroty, to on jedzie. Musisz kurwa, musisz go kręcić. Tam tak samo nie bój się, trzymaj sztywno kierownicę, żeby cię nie bujało. I na stojąco próbuj. Ty musisz kurwa się nauczyć przez raz, będziesz jechał cały czas na stojąco, bo ty na siedząco, na, sie... na krosie cały czas stoisz prawie, nie siedzisz. Bo jak właśnie siedzisz, to cię to tak ty rzuca ta kierownica. Musisz na stojąco się nauczyć sobie, jak będziesz jeździć, to cały czas na stojąco się nauczy jeździć. Jeździ tu, próbuj kurwa, raz nie wjedziesz, drugi raz i próbuj cały czas.
Bój się.
Ten, ten mi się wydaje, że będzie najłatwiejszy na początek.
Tak?
No a później tamten, tylko musisz no gaz trzymać. I próbuj, wiesz, wjechać w te ślady, wiesz o co chodzi. I cały czas, no musisz gaz trzymać przed tym, no przed samym dołem już musisz gaz i spróbuj stać też. I kierownicę trzymaj sztywno. A ja tam jadę na razie, czekaj, też plecak tu zostawię. Drugi raz na motorze jest. Uczy się podjazdów. O, i jebut leży. Ej, czekaj, weź się zatrzym. O, no dobra, jedź. No i wjechał. Tylko jakby jeszcze wstał, musi się na stojąco nauczyć, to łatwiej by było. Gdzie on jedzie, czy nie jedzie?
Jeszcze musisz się nauczyć na stojąco, wstać musisz.
Właśnie kurwa.
Co, przełamać się nie możesz? Ale to...
Bo w mojej głowie to jest, że trudniej.
No właśnie nie, bo wtedy motor ma, lepiej ciągnie. Teraz dawaj inny podjazd. Dawaj tamten, no.
Tu to grząsko jest i on traci trochę.
No ale to wszędzie, bo tu wszędzie masz taki sam piach. Musisz, no musisz dwusuwa, to musisz kręcić już.